Hejka, hejka kochani, słuchajcie, widzimy się ponownie. Dzisiaj chcę Wam powiedzieć co nieco o depilacji laserowej, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Moi drodzy, w związku z tym, że już przeszłam całą serię i dużo, dużo ponad to zabiegów właśnie na depilację laserową, mam skończoną, powiedzmy, bikini i pachy, serię. No i zaczęłam nogi. Słuchajcie, pierwszy raz byłam, <laughs> nawet teraz sobie sprawdziłam, w styczniu 2016 roku. Byłam na pierwszej konsultacji, no i od tej konsultacji się zaczęło. Po 2 miesiącach poszłam już na zabieg. Zdecydowałam się na bikini, bo stwierdziłam, że bikini to jest część ciała, którą chciałam zrobić już od dawna. To było już w liceum, dziewczynom mówiłam, że ja na to pójdę. Poszłam na studia i poszłam też na depilację laserową. I to był strzał w dziesiątkę, ale powiem Wam, jak to dokładnie jest, bo wiele z Was myśli, że jak wybiorą, że tak powiem, cały zestaw tych, nie wiem, 5, 6 zabiegów, to myślicie, że to już jest koniec i włosy nie odrastają w ogóle, a to jest nieprawda. To jest nieprawda, bo efekt po prostu się cofa. Jeżeli się nie chodzi na tak zwane dostrzały, to słuchajcie, testowałam, po roku czasu wraca, z powrotem te włoski odrastają. Są osoby, które faktycznie nie chodzą już w ogóle i tych włosków nie ma prawie wcale. Brawo, <laughs> gratulacje, ekstra. Ja do tych osób niestety nie należę. Powiem, jak zaczęła się moja przygoda. Tak naprawdę od stycznia 2016 roku chodziłam co 2 miesiące na pełne, że tak powiem, zabiegi. Tych zabiegów miałam 5. Słuchajcie, co 2 miesiące, czyli pełny zabieg zajął mi rok czasu. Po tym roku czasu miałam pół roku przerwy. Miałam pół roku przerwy i pół roku nie musiałam używać w ogóle maszynki do golenia. To był czas cudowny. Cudowny, naprawdę. Ale po pół roku te włoski zaczęły z powrotem odrastać. Nie w ilości 100%, tak jak było, tylko te 10% tych włosków, tak powiem, gdzieś tam cebulka się już zaczęła od nowa tworzyć, ona się, że tak powiem, już rosła, tworzyła i włoski wychodziły. I to myślę, że to było 10% całości bikini, więc mało. I po tym pół roku poszłam na tak zwane dostrzały. Super, na pół roku znowu spokój. Po pół roku poszłam znowu i w sumie tak chodzę co pół roku na tak zwany dostrzał. I muszę Wam powiedzieć, że na początku co pół roku to było to 10%, nie? 10%, ale przez te ostatnie pół roku, byłam ostatnio w lipcu i teraz, to już nie było 10%, Mówię, kurczę, coś jest nie tak, żeby, wiecie, 10% spoko. Później nagle zaczęły tak dużo odrastać. Myślałam, że to hormony, bo to też może być przyczyna dlatego, że mam włosy odrastają. Sprawdziłam sobie hormony. Po prostu moje włosy zaczęły z powrotem rosnąć. I dlatego też z powrotem lecę na serię przypominającą, tak to stwierdzam, że tak nazwę. Wezmę sobie, pójdę 3 razy co 2 miesiące. Tak mi pani powiedziała, że też to powinno cofnąć z powrotem do zabiegu. Zresztą zaczęłam też pachy w tamtym roku. Z pachami jest, słuchajcie, gorzej. Stwierdziłam, że z pachami jest gorzej niż z bikini. Na bikini dużo lepiej to działało, szybciej poszło, ładniej. A tutaj na pachach nie widzę takiego efektu, słuchajcie. Jeżeli chodzi jeszcze o bikini, to ja jestem na maksymalnym poziomie strzałów. To jest 60 joule, to jest maksymalnie jak maszyna działa. I dopiero na tych maksymalnych efektach te dostrzały zaczęły u mnie działać, ponieważ mam tak mocne włosy. Czym mocniejsze włosy, tym lepiej powinno się usuwać, ale nie zawsze. Właśnie nie zawsze jestem tym wyjątkiem, że no tak nie jest. Słuchajcie, były pytania do mnie, jak jest z tym bólem. Na początku to nie jest ból, słuchajcie, bez problemu. Ja też mam bardzo silny próg bólu, bardzo, bo bym powiedziała, że całą serię plus początkowe dostrzały, tak do tych 45-50 jouli, to ja leciałam bez znieczulenia. No, natomiast już jak wjechałam na te 55-60, to ja powiedziałam, że już nie chcę się tak męczyć i poprosiłam już o znieczulenie ze znieczuleniem boli. Słuchajcie, to już jest taki ból jak tatuaż. Powiedzieli mi, że porównanie właśnie tatuażu do depilacji laserowej, <laughs> tatuażu oczywiście na obojczykach, na kościach, to jest ten ból. To boli. Później piecze, swędzi, później jest gorzej, 3 dni to macie takie, wiecie, au, au, au. Ale warto. Stwierdzam, że warto, bo zginęło wszystko to, co chciałam. Nie, idę sobie po prostu na, że tak powiem, na basen bez męczenia się, że słuchajcie, mam kropeczki po maszynce do golenia. Tego już po prostu nie ma. To jest coś rewelacyjnego i tak samo jest z pachami. Jest troszeczkę gorzej, ciężej się je depiluje, potrzebują więcej, że tak powiem, zabiegów, ale to jest ekstra. Teraz zaczęłam sobie nogi, bo jestem po pierwszej serii nóg. No już te włoski zaczynają sobie same wypadać, więc zobaczymy, jak to z tymi nogami będzie.
Ja robiłam w Laserdeluxe w Łodzi. Moi drodzy, tak już podsumowując, po pierwsze, to nie jest tak, że włoski już nie odrastają, bo mimo że wykonacie pełną serię, to po jakimś czasie włosy zaczynają odrastać, więc warto iść na tak zwane dostrzały przypominające. Na moje imię i nazwisko macie 20% zniżki, tylko musicie mi napisać w komentarzu, we wiadomości na Facebooku czy Instagramie, że jesteście ode mnie. Po trzecie, boli, ale to nie jest taki ból, który go nie da się znieść. Poza tym są też znieczulenia, więc śmiało możecie. Po czwarte, depilacja laserowa nie działa na jasne włosy, więc jeżeli macie jaśniutkie, cieniutkie włoski, to u Was efekt będzie dużo, dużo mniejszy, słabszy i nie zawsze będzie taki zadowalający. Najlepiej działa na ciemne włosy, gęste, grube, ponieważ działa przez barwnik ten laser i dociera do cebulki, więc to jest coś takiego. No i ostatnie to to, że po prostu warto, ponieważ nie ma efektu, wiecie, tych wrastających włosków, zaczerwienień i wychodzicie sobie na basen bez żadnego, wiecie, takiego swędzenia, drapania po ogoleniu dzień wcześniej. Tego nie ma. Serdecznie Wam po prostu polecam. Zresztą, słuchajcie, po 3 latach mam sprawdzone, że tak powiem, wszystko. Zaczęłam też nogi, więc to o czymś świadczy. Mam nadzieję, że taki szybki filmik Wam się podobał. Zostawcie łapki w górę. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, czy też byliście na depilacji laserowej, a może chcecie iść, a może macie jakieś pytania. Na wszystkie odpowiem w komentarzach. Zostawcie oczywiście suba. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, a my się widzimy w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć!